Jesteśmy w Klubie Kultury w Worońcu. Tutaj odbywają się w ramach projektu Warsztaty na szlaku pracowni ginących za, zawodów. Odbywają się warsztaty pierwsze z całego takiego cyklu zdobniczych, to jest zdobienie pisanek metodą skrobaną i metodą batykową, czyli zdobienie woskiem. Są to takie tradycyjne metody, ponieważ zanikają, więc żeby troszkę tutaj tak przybliżyć tą tematykę, to właśnie takie metody zostały wybrane.
Przygotowałam wydmuszki gęsie dla pań, pomalowane farbą, barwione farbą do tkanin, różne kolory. No i do tego lakiery, nożyki i wzory, które można umieścić na pisankach i po prostu panie sobie wybierają. Takie prostsze wzory przygotowałam, bo skrobie tak różne, ale przygotowałam takie prostsze wzory i panie sobie wybierają i, i nanoszą na jajeczko.
Dlatego zdecydowałam się uczestniczyć w warsztatach, ponieważ poznaje się wspaniałych ludzi, których łączy pasja. Moją pasją jest w ogóle twórczość ludowa, a te warsztaty mają tą tematykę, ponieważ poznajemy metody tradycyjne. Jeżeli ktoś chce, to nie ma rzeczy trudnych. To jest chęć, głównie chęć, no i po prostu coś, co się stworzy z własnymi rękoma, to jest po prostu piękne.
W projekcie uczestniczą panie, tak właściwie seniorki, można tak powiedzieć, ale tak mogą też być osoby niepełnosprawne, panie pięćdziesiąt plus i nieaktywne zawodowo. I przewaga właśnie takich pani jest, zainteresowanie ogromne, bo projekt przewidywał grupy dziesięcioosobowe, a zainteresowanie jest większe, także nie mamy problemu z rekrutacją uczestników do projektu.